Cześć, witajcie. Kolejny pacjent. Wzmacniacz zintegrowany. Jak chyba dobrze się domyślam, jest to brytyjska marka Acoustic Research, model A03. Wzmacniacz zintegrowany, dość taki w budowie minimalistyczny. Panel przedni to włącznik power i gałka volume. Tutaj mamy ukryty panel, pod którym skrywa nam się, tak dość topornie się to otwiera, dość tak nieprzyjemnie, ale jest klapka, pod którą skrywa nam się złącze słuchawkowe, potencjometr balansu, potencjometr wyjścia nagrywającego, nie potencjometr, tylko selektor wyjścia nagrywającego, z którego wejścia sygnał ma być kierowany na wyjście nagrywające, selektor wejść i przełącznik CD Direct, który pewnie pomija nam selektor wejść, o, tak, zgadza się, a bezpośrednio sygnał idzie nam ze złoconych złącz RCA z tyłu wzmacniacza. Widzę, że ma również on zintegrowany przedwzmacniacz gramofonowy fono, także plus. Obudowa jest taka dość ciekawa, ponieważ ten panel jest pod kątem nachylony tak i tutaj te wycięcia również są, ta krateczka pod kątem, dwa takie pasy. Nie jest to jakiś potwór, jeśli chodzi o moc, nie jest to potwór, jeśli chodzi o masę. Także jest raczej z tej wagi lżejszej. Ja sobie go wstępnie odsłuchałem. On działa, jest sprawny na ten moment, że można coś tam odtworzyć. Zaraz sobie zrobimy pomiary wstępne. Co będziemy robić? Pełen recap. Pełen recap na markowych kondensatorach. Wyczyścimy sobie potencjometr volume, który de facto nam się rusza, jest popuszczony, odkręcony. Resztę również potencjometrów, potencjometr balansu, selektory wyjść i wejść, jak i CD Direct. No i pełen recap. Może żeby mieć jakieś odniesienie, więc wstępne pomiary wzmacniacza. Mamy 1 W mocy wyjściowej. Zróbmy sobie przy 1 W mocy wyjściowej. Ja jeszcze tutaj podkręcę, żebyśmy mieli pełen ogląd. I zobaczcie na wyniki. Ja zrobię zooma, wyostrzę tutaj na tylny plan. Wyniki wyglądają następująco. Niecała 1 setna kanał lewy i ponad 2 setne kanał prawy, więc różnica dość znaczna. Z czego ona może wynikać, to jeszcze nie wiem. Na trawce nic tutaj niepokojącego nie widać, no ale różnica jest. Czy ona wynika z zanieczyszczonych z zanieczyszczonych przełączników potencjometrów, tego nie wiem. Ale jest jedna rzecz, która mnie niepokoi w sygnale, w oscylogramie, który widzę na oscyloskopie. Może sobie zróbmy jeszcze dla większej mocy. To było dla 1 W, zróbmy dla 2 watów. No, dla 4 watów w tym momencie wyniki pomiarów. Jak widać, niewiele nam się zmienia, a zobaczcie, co niepokojącego pojawia się na oscylogramie. I na oscylogramie widać, że w kanale lewym, ten żółty, widzimy tutaj takie pogrubienie dolnej połówki sinusoidy i mi to wygląda na jakieś podwzbudzanie się. Jeszcze zobaczę, czy tak, to jest kanał lewy. Dla niskich sygnałów tego nie widać, a bardziej to widać jeżeli będziemy zwiększać głośność. Nie chcę tego już bardziej robić, żeby mi się tu nic nie wysypało, ale widać, że jakieś podwzbudzenie jakby przy wyższych głośnościach jest w kanale lewym. To powinno być takie jak kanał prawy, czyli linia niebieska. Nic tu nie powinno się dziać. Widać, że coś tam się wzbudza. Skręcamy. Tyle. Zajmujemy się tym, co mamy zrobić. Tyle z takich wstępnych testów. Zdejmujemy obudowę. Wyłączamy wzmacniacz i będziemy zobaczymy w ogóle, jak on jest zbudowany w środku, bo jestem ciekaw. Pierwszy raz mam styczność z tą marką i z tym wzmacniaczem. Także zobaczymy w środku, jak to wygląda. Czy to wina kondensatorów, czy to wina jakiegoś tam sprzężenia. Zobaczymy. No, będziemy działać, żeby to zniwelować, bo jest to niekorzystne. No i stosunkowo może wyjść groźne. Także zdejmujemy obudowę. I tak prezentuje się wnętrze wzmacniacza, które mnie zaskoczyło. Pomimo że nie jest to jakoś mocno rozbudowany wzmacniacz, to mamy dwa transformatory. Jest to konstrukcja dual mono, czyste dual mono. Jeden transformator zasila kanał lewy, drugi kanał prawy. Osobne mostki, osobne pojemności filtrujące. Nie wiem, czy to wygiął się tak kondensator, czy one spuchły, także to sobie zobaczymy. Niewielkich rozmiarów radiator, bo powiem szczerze, nie patrzyłem, jaką moc ten model nam potrafi wygenerować. Zaraz zobaczę. 30 watów, 30 watów na kanał i zniekształcenia 7 setnych. A więc prawy kanał nam się nie mieści, więc coś go chyba boli jednak faktycznie. 91 rok data produkcji. Tu mamy przedwzmacniacz fono na elementach dyskretnych, dość mocno rozbudowany. A tutaj wzmacniacz napięciowy, kanał właśnie, który kanał to jest kanał lewy, kanał prawy. Tutaj kanał lewy, być może tu mamy naszą usterkę. Mamy tutaj kondensatory firmy SK i Jamicon. Jamicony akurat są tu w wydaniu lepszym, ale już są leciwe. SK, w zasilaczu również SK. Nie wiem, co to za firma. Wszędzie SK, praktycznie wszędzie SK i Jamicon. Także spróbujemy sobie najpierw je podmienić. Być może w nich siedzi nam przyczyna naszego wzbudzania się. Widzę, że elementy oryginalne, końcówka zbudowana na parze tranzystorów 2SB, 2SB 8, 17 i 2SD 10, 47. Widzę, że gdzieniegdzie płyta jest mocno wygrzana, także trzeba będzie na pewno luty również poprawić. Kondensatory wymienić, nie ma może ich tu dużo, ale trochę skrobania będzie, bo klej pod kondensatorami do usunięcia. Płyta jest dość duża, ona się wygina, także mogły dojść tutaj również jakieś pęknięcia. No niestety, tak jak w tanich konstrukcjach podłoga nie jest zdejmowana, więc musimy całą płytę wykręcić, rozebrać przód, całą płytę wykręcić, żeby dostać się do kondensatorów i wszystkich przełączników. Niewielkie transformatory, ale moc również niewielka, ale za to mamy konstrukcję dual mono. Czas na przełączniki. Brudny i czyste. Elementy mamy już lutowane. I zobaczcie, co znalazłem na wyjściu w kanale lewym. Właśnie w tym kanale, w którym mieliśmy wzbudzenia. Jak dobrze pamiętam, zimne luty, albo urwane luty właściwie. I są tutaj, to jest połączenie kondensatora. Układ Zobla tutaj mamy na wyjściu. Być może to nam robiło, że wzbudzał nam się na wyższych częstotliwościach. Może nie wzbudzał, ale były oscylacje. Także poprawiamy luty, nie tylko te, ale i również inne, których jest tu, zimnych lutów, pękniętych lutów jest dość dużo. Widać, jakie są przegrzane. To już jest taka kaszka, piasek taki. Taka kaszka, więc to pokazuje, że mamy do czynienia z przegrzanymi lutami. Poprawimy wszystkie podejrzane, potem płytkę umyjemy, będzie jak nowa. Oby to było to. Oby to było to. Myślę, że to to. No i wszystko jasne. Przyłożyłem tylko lutownicę, no i element wyleciał, ponieważ nóżka była urwana. Tutaj coś pracowało ostro. Podejrzewam, że tą robotę złą zrobiły tutaj te kable zasilające. One się opierały po prostu o te kondensatory i to pracowało i je po prostu wyrwało. Także uzupełniamy kondensator. Nie jest to krytyczny kondensator, więc jakiś foliowy tutaj dopasujemy po takiej pojemności i tyle.
Nie było przejścia, układ Zobla nie działał. Myślę, że to mogło być przyczyną pojawiającej się oscylacji. I mamy wzmacniacz już złożony i uruchomiony. Kondensatory, jak widać, wymienione w całym wzmacniaczu. Nippon Chemicon, troszkę Elny i dużo Panasonica. Wyczyszczone przełączniki, panel złożony. No, wszystko ok. Co się udało zrobić? No to zobaczmy. Oba kanały mamy w tym momencie załączone. Jak widać, nie ma tego wzbudzania już na kanale lewym, żeby to było lepiej widać, ja skręcę kanał prawy. Jak widać, sinusoida jest czysta. Ta dolna połówka w tym momencie już nie ma tych oscylacji. Także sukces. Myślę, że ten układ Zobla był przyczyną takiego zachowania się wzmacniacza. Ustawmy sobie moc, no powiedzmy 1 W, gdzieś około 1 W. Może, o, niech będzie równo oba kanały 2 W mocy RMS. Zobaczmy na wyniki. I mamy wyniki. Kanał lewy, no 1 setna. Kanał prawy, no jak widać, nie udało się jednak zlikwidować troszeczkę tych zniekształceń w dół. Przynajmniej teraz oczywiście, jak widać, nadal ta tutaj druga harmoniczna odgrywa dużą rolę. Tu w ogóle w tym wzmacniaczu druga harmoniczna wybija się bardzo. Stąd może to dobre, przyjemne brzmienie tego wzmacniacza, o którym mówił pan Sławek, właściciel. Więc tutaj grzebanie, więcej grzebania, myślę, że nie ma sensu. Kondensatory wymienione. Co tutaj może wprowadzać? No to może jakiś tranzystor, ale to by wiązało się z tym, żeby za dużo szukać. Nie chcemy zepsuć już do końca tego brzmienia, tego wzmacniacza. Jest ok. Zobaczmy przy większych mocach. W tym momencie mamy około 8 W mocy RMS. Te widać zniekształcenia w obu kanałach maleją nam te różnice, także jest ok. Jest ok. Myślę, że na tym zostaniemy. Ja dołączę jeszcze, albo za chwilkę odpalę jeszcze RMAA i zobaczymy sobie pomiary w RMAA. Jeśli chodzi o tutaj o wzmacniacz, odkurzone wnętrze, wyczyszczona płytka, kondensatory, jak widać, wymienione, nieco większe pojemności. Czy to coś dało, to już właściciel mi odpowie. Stosunkowo niewielkich rozmiarów ten radiator, no ale na moc 25 W w RMS-ie na kanał to jest ona wystarczająca. Taki radiator myślę, że spokojnie wystarczy. Przedwzmacniacz gramofonowy również gra. Brzmienie jest ok, bardzo fajne. I tak jak mówię, <clears throat> brzmienie może się podobać. No ta druga harmoniczna dość wysoka Ona czaruje, co można powiedzieć, brzmienie. Każdemu pasuje co innego. Ja uważam, że nie ma jednego wzmacniacza. Trochę ich przerzuciłem, zarówno konstrukcje lampowe, jak i tranzystorowe. Nie ma jednego, przynajmniej dla mnie nie ma jednego dobrego brzmienia. Wszystko zależy od charakteru, od dnia, od samopoczucia, od okoliczności. I czasami taki maluch potrafi fajnie nas oczarować i zapewnić fajne wrażenia podczas wieczornego odsłuchu. No ale do rzeczy, wracamy do Reichmark Audio Analyzer. Raport z RMAA. Pasmo przenoszenia, jak widać, bardzo poprawne. Różnica pół decybela także żadna. Tutaj ta różnica zawsze wynika z potencjometrów w moim układzie pomiarowym. A trzeba zakupić coś naprawdę porządnego i fajnego, żeby to było równo. Nie ma to znaczenia. Widać, że pasmo jest równe. Od 20 do 20 kHz. Tutaj mamy poziom szumów. Jak widać w obu kanałach równy. Nieco większy w kanale lewym. Może to też jest związane z usytuowaniem kanału lewego względem transformatorów zasilających lub ułożeniem kabli. Tu co mamy? Zakres dynamiki. Zakres dynamiki zobaczmy, dość fajny, bo ponad 90 dB ważona. Charakterystyka ważona, 94 dB równo. No i poziom zniekształceń. Poziom zniekształceń w kanale lewym 14 tysięcznych, w kanale prawym 27 tysięcznych, nieco więcej. No i szum również większy w kanale prawym, ale kanał prawy to jest kanał zielony. Ok, widać, że faktycznie ta harmoniczna druga w kanale prawym jest dużo wyższa, więc charakterystyką może bardziej przypominać wzmacniacze lampowe ten wzmacniacz, ponieważ taki rozkład harmoniczny jest charakterystyczny dla wzmacniaczy lampowych, na pewno bardziej jak dla tranzystorowych. Przesłuch stereo bez rewelacji. Nie jest to jakoś, nie jest, mimo że to jest konstrukcja dual mono, to przesłuch międzykanałowy nie jest jakiś rewelacyjny. No i tyle, moi drodzy. Tyle, moi drodzy. Na tym kończymy. Szybką akcję z tym wzmacniaczem. Jeszcze włączmy sobie jakiś sygnał testowy. Zobaczmy, jak on gra. I zobaczmy, jak radzi sobie z sygnałem audio.
Powiem Wam, że faktycznie potrafi oczarować, potrafi fajnie zagrać. Ja jestem mocno zaskoczony brzmieniem tego malucha. Na wykresie, znaczy na pasmie przenoszenia nie widać tego, ale podstawę basową ma dość mocną i dźwięk bardzo dynamiczny. No coś ma w sobie. To tyle, jeśli chodzi o ten sympatyczny naleśnik Acoustic Research Model A03 wzmacniacz zintegrowany. Odświeżony, może wracać i spełniać swoją rolę. Pozdrawiam, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.